Nie wiem, czy wiesz, że Szczecin to nie tylko paprykarz, paszteciki i rzeźnik z Niebuszewa. Dla wędkarzy Szczecin to przede wszystkim polska stolica sandacza. Każdej jesieni razem z napływającymi rybami do miasta tłumnie przybywają wędkarze chcący zmierzyć się z tymi mętnookimi drapieżnikami. Dlatego jeśli ty również chcesz spróbować swoich sił łowiąc z bulwarów, koniecznie zostań ze mną do końca. Podstawą skutecznego łowienia będzie dobrze dobrana wędka i kołowrotek. Świetnie sprawdzi się tutaj kij o długości między dwieście czterdzieści centymetrów a trzy metry, o dość szybkiej akcji i gramaturze wyrzutu między trzydzieści a czterdzieści gram. Do tego kołowrotek w rozmiarze trzy cztery tysiące z nawiniętą plecionką o grubości między zero przecinek dziesięć a zero przecinek czternaście milimetra. Dwoma dominującymi metodami łowienia sandaczy w mieście jest klasyczny opad oraz dropshot. Ryby występują zarówno w toni, jak i strefie przydennej, dlatego warto mieć ze sobą zestaw cięższych i lżejszych główek jigowych oraz ciężarków do dropshota. Ich gramatura w głównej mierze zależy od uciągu wody, jednak na tą chwilę polecam główki o ciężarze od ośmiu do piętnastu gramów oraz ciężarki do dropshota o wadze około dwudziestu gramów. Niezbędnym elementem, który wykorzystacie w szczególności do zawiązania dropshota, jest fluorokarbon. Ten polecam o grubości około trzydziestu pięciu milimetrów. Jeżeli chodzi o dobór przynęt, świetnie sprawdzą się tutaj zarówno kopytka, jak i jaskółki. Ja osobiście używam tych w przedziale między osiem a dwanaście centymetrów. Łowiąc z bulwarów nie możecie oczywiście zapomnieć o odpowiednim podbieraku, którego sztyca pozwoli Wam dosięgnąć do złowionej ryby. Ostatnią rzeczą, o której musicie pamiętać, jest oczywiście zezwolenie. Odra w Szczecinie podzielona jest na dwie części. Na północ od trasy zamkowej należy do wód morskich, natomiast na południe do wód P Z W Szczecin. Zezwolenie na jeden jak i drugi obszar łatwo możecie opłacić przez internet. A jak Wy przygotowujecie się do łowienia z bulwarów? Koniecznie napiszcie w komentarzu.